Myślałem, że pas.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ogień! Sto! Trzymaj lewą! Trzymaj lewą! Prawy trzy ciąć! Prawy trzy ciąć! Lewy cztery przytul! Sto! Sto jeszcze! Szykana od lewej, wąska! Puść! Prawy pięć max! Pięćdziesiąt! Prawy cztery przytul, wyjście lewą! Przytul, wyjście lewą! Sto! Szykana od lewej! Ciasna! Ciasna! Wyjście prawą! Wyjście prawą! Lewy cztery podwójnie długi! Podwójnie długi, przytul na drugim! Przytul na drugim! Prawy pięć! Siedemdziesiąt! Szykana od lewej! Spokojnie, spokojnie.
Lewarek się urwał.
Kręć, kręć, kręć. Wyjdź, wyjdź.
Kurwa!
Przytrzymaj go na gazie, przytrzymaj go na gazie. Dojedź, dojedź. Przytrzymaj go na gazie. Jedź tym biegiem, już jedź. Zostań. Gaz, gaz, dobrze.
No po chuju, kurwa!
Skup się, skup się, jedź. Trzymaj mu, trzymaj mu, zostaw mu to. Stój, będzie. Na stopie się też trzymaj.
No rozkurwił mnie. Lewarek się wpierdolił. Aha, jedynka.
Ja pierdolę. Jakbym ją odpiął, to bym kurwa nakręcił.
Czekaj, trzymaj chwilę. To jest kurwa lewarek? Do chuja!
Ukurwiło nam lewarek. Wbijam dwa. Trzy.